Viktor Orban nie jest osamotniony w swoich myślach o opuszczeniu U E. Jak wiemy, ten sam pomysł ma Grzegorz Braun, który poszerza swoje struktury i który prawdopodobnie za niecałe dwa lata wejdzie do Sejmu z dość wysokim poparciem, patrząc na wybory prezydenckie. Co się wtedy wydarzy? Czy będzie wtedy realne opuszczenie Unii Europejskiej?
Odzyskajmy niepodległość. To jest plan, to jest cel, który stawia sobie Konfederacja Korony Polskiej jako jedyna na poziomie parlamentarnym na polskiej scenie politycznej formacja. My jedni nie zwodzimy, nie łudzimy samych siebie i, i was, szanowni drodzy rodacy. Nie wmawiamy sobie i innym, że można w ramach tego złego i wrogiego narodowi polskiemu projektu, że można rozwiązać którykolwiek z problemów tutaj zasygnalizowanych przez panów posłów Koła Poselskiego Konfederacji Korony Polskiej. W ramach Eurosowietu nie można zachować czegokolwiek i przysporzyć czegokolwiek, co umocni i przedłuży istnienie narodu polskiego jako suwerennego na własnym terytorium narodu wolnych ludzi. To jest zły projekt, to jest wrogi projekt. Cóż byście państwo pomyśleli, powiedzieli, gdyby którekolwiek państwo na globie ziemskim wystąpiło wobec Polaków z takimi roszczeniami? Zamknijcie kolejne gałęzie swojego przemysłu, wygaście to i owo, zaorajcie rolnictwo, otwórzcie się na przestrzał, na przybyszów ze wschodu i z zachodu i nie ważcie się wychowywać waszych dzieci po polsku, po katolicku, tradycyjnie w zgodzie ze zdrowym rozsądkiem. Uczcie swoje dzieci o urojeniach w rodzaju globalnego ocieplenia, uczcie o wynaturzeniach i przedstawiajcie to jako nową normalność. Tego żąda od nas również Unia Europejska. A kto by się temu sprzeciwiał, ten zostanie oskarżony o mowę nienawiści. Cenzura i inne totalniackie praktyki są logiczną konsekwencją. Każdy system oparty na błędnej antropologii wynikającej z fałszywej teologii, bo bardzo słusznie powiedział pan redaktor Sommer, że to jest sekta. Eurosowieciarze to sekciarze.
Otóż każdy taki system rodzi także fałszywy rachunek ekonomiczny. W socjalizmie dwa dodać dwa nie równa się cztery. I to samo w eurosocjalizmie. No i ponieważ Związek Sowiecki, bankrutując, szedł na wojnę z narodami, które opanował komunizm, taki Związek Eurosowiecki poszedł na wojnę z wszystkimi narodami Europy. Dość śledzić wypowiedzi z trybuny parlamentarnej panów posłów. To jest codziennie poszerzany leksykon. Wszystko, co najgorszego mogliście pomyśleć, ale baliście się zapytać o Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, polexit, albo też wypier pol, jak kto woli. Jak się to będzie nazywać? Wszystko jedno. Ważne, żebyśmy rozumieli, że tu chodzi o odzyskanie niepodległości. I ta konferencja prasowa dziś w tak pięknej aurze jesiennej, tutaj w tym miejscu tak, tak znaczącym dla polskiej historii, dla polskiej polityki i w przededniu Dnia Niepodległości, który dla nas konserwatystów wprawdzie historycznie zniuansowany i, i pod pewnymi względami problematyczny, ale już przyklepany, więc jasna rzecz, maszerujemy, zapraszamy do kolumny Konfederacji Korony Polskiej jedenastego listopada w pobliżu Ronda Dmowskiego, miejsce koncentracji, no a potem, a potem marsz. My nie chcemy maszerować historycznie. Nie chcemy opiewać i chwalić naszej niepodległości jako faktu należącego do przeszłości. My chcemy maszerować politycznie. My chcemy, żeby niepodległość była przyszłością Polski, a nie tylko reliktem historycznym. Dziś Polska nie jest niepodległa. Dziś naród polski nie jest suwerenny. I można by długo dywagować nad tym opłakanym faktem, że naród polski o tysiącletniej tradycji historycznej, politycznej, że naród polski dał sobie tak łatwo wmówić te wszystkie urojenia i że naród polski dał się tak łatwo zniewolić. Ten naród polski, który, któremu się zdawało, że wolność, niepodległość, że to nasza specjalność.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.